Co ważnego wydarzyło się w onkologii w dwa tysiące dziewiętnastym roku?
No rzeczywiście rok dwa tysiące dziewiętnasty to w ogóle taki rok onkologii w mojej ocenie i pewnie moich współpracowników. Bardzo dużo działań zostało zainicjowanych, zaczynając od tych fundamentów, czyli Narodowej Strategii Onkologicznej, pierwszego na poziomie rządowym w Polsce dokumentu, który ma dać plan na dziesięć lat. Plan tego rzeczywiście, jak my tymi chorobami nowotworowymi się zajmiemy. My jako ministerstwo, my jako rząd, my jako instytucje z nami współpracujące, no bo wiemy, jaka jest sytuacja. Zachorowalność na nowotwory rośnie. Ta liczba według ekspertów onkologów ma rosnąć naprawdę w dramatycznym tempie. Dzisiaj mówimy o sto sześćdziesięciu, sto siedemdziesięciu tysiącach nowych zachorowań w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku to już może być ponad dwieście tysięcy zachorowań. Co więcej, pacjenci z nowotworami bardzo dobrze żyją coraz dłużej. Nowotwory stają się chorobą nieśmiertelną, tylko chorobą przewlekłą, z którą pacjenci naprawdę żyją wiele lat, co również jest bardzo dużym wyzwaniem, jak to zagospodarować, tak kolokwialnie mówiąc, czyli jak rzeczywiście zapewnić tym pacjentom opiekę po chorobie nowotworowej, jak zapewnić pewne wsparcie, jak zapewnić ewentualnie w przypadku, y, reemisji choroby, y, ponowne leczenie i de facto jak ten cały katalog działań na najbliższe przynajmniej dziesięć lat zebrać do kupy. To zebraliśmy w Narodowej Strategii Onkologicznej i to ma być dla nas taki drogowskaz na kolejne lata, co, kiedy, precyzyjnie i kto ma zrobić. To dokument, który mam nadzieję Rada Ministrów przyjmie najpóźniej w styczniu i będziemy mogli spokojnie od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku rozpocząć ten plan. Ten plan to również nie tylko działania związane z zmianą systemu, to są działania również związane z kadrami w onkologii, to są działania związane z profilaktyką pierwotną, wtórną, to działania związane z nauką i innowacjami, których tak bardzo przez wiele lat w Polsce nam brakowało. No tutaj duże nadzieję kładziemy na Agencję Badań Medycznych, która potencjał w onkologii ma akurat ogromny. Już pierwszy konkurs pokazał, że na siedemdziesiąt siedem wniosków trzydzieści pięć dotyczy właśnie onkologii, więc ten potencjał tak naprawdę działań A B M-u związanych z realizacją Narodowej Strategii Onkologicznej jest bardzo duży. Co jeszcze w onkologii? No oczywiście rozpoczęliśmy pilotaż Krajowej Sieci Onkologicznej w dwóch województwach, od października rozszerzone na kolejne dwa. Te województwa de facto przygotowują się, one jeszcze efektywnie nie rozpoczęły pracy w tej formule, podpisały umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia i tak naprawdę w warstwie praktycznej ruszą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. I to będzie rok na zbieranie doświadczeń, na zbieranie wniosków z pilotażu, na rzeczywiście zastanowienie się nad tym, jak docelowo Krajowa Sieć ma wyglądać właśnie po tych doświadczeniach z pilotażu. No, rok dwa tysiące dwudziesty to wreszcie długo oczekiwane, długo to naprawdę długo, przez wiele lat Świadczenia kompleksowe, Breast Cancer Unity przede wszystkim. Tutaj na poziomie rozporządzenia ministra zdrowia również udało się w roku dwa tysiące dziewiętnastym wydać to rozporządzenie. Dosyć restrykcyjne kryteria. Tak naprawdę tych ośrodków weszło, czy, czy jakby stało się Breast Cancer Unitami mniej niż byśmy tego oczekiwali, mniej niż oczekiwali pacjenci, organizacje pacjenckie, ale to naprawimy. To w dwa tysiące dwudziestym roku zastanowimy się, na ile te kryteria możemy poluźnić. Nie chcemy wcale ich poluźniać za dużo. Chcemy, żeby to były ośrodki rzeczywiście najwyższej jakości, no ale na ile jednak moglibyśmy je zluzować, żeby tych ośrodków w Polsce było trzydzieści, może docelowo czterdzieści. Wiele innych działań w onkologii. Zainicjowaliśmy projekt standardów akredytacyjnych w patomorfologii. Udało się uzyskać wsparcie środków unijnych tego projektu, więc mamy również możliwości finansowe na pewną edukację, na takie ewolucyjne przygotowanie świadczeniodawców zakładów patomorfologii właśnie do przygotowania się do tej akredytacji, do akredytacji, która ma być obowiązkowa, która ma być zero-jedynkowa i która ma powiedzieć, tak, tutaj jest wysoka jakość funkcjonowania zakładu, możesz dalej realizować świadczenia finansowane ze środków publicznych. Po co? No po to, że przede wszystkim na tym jednym z najbardziej najistotniejszych etapów procesu diagnostyczno-terapeutycznego, no mieć to przekonanie, że ta diagnoza postawiona po badaniu jest bezbłędna, jest terminowa, jest rzeczywiście wysokiej jakości i pełen wachlarz możliwości, które mają patomorfolodzy, został wykorzystany. Dzisiaj wiemy, że jest z tym różnie. Te badania czasem są powtarzane. To powoduje i wydłużenie procesu diagnostycznego, no i już mniejszą czułość czy precyzję tego badania wykonywanego w dalszej kolejności. Dużo innych działań w onkologii, pewnie takich może mniej zauważalnych, ale to działania związane z inwestycjami i ogromny projekt rewitalizacji Centrum Onkologii w Warszawie, który uchwałą Rady Ministrów został przyjęty. Nowe programy profilaktyczne, chociażby finansowane ze środków unijnych w zakresie nowotworów skóry, w zakresie tomografii niskodawkowej, nowotworów płuca. No tych działań rzeczywiście w onkologii, w onkologii było bardzo dużo i co więcej w dwa tysiące dwudziestym roku no nie zamierzamy zmniejszać tempa i rzeczywiście kontynuować te działania.
A jakie ma Pan plany, jeśli chodzi o onkologię na dwa tysiące dwudziesty rok?
No przede wszystkim chcemy kontynuować. Chcemy kontynuować to, co rozpoczęliśmy. Chcemy kontynuować, chcemy po pierwsze realizować Narodową Strategię Onkologiczną. To już tam są zaplanowane działania na dwa tysiące dwudziesty rok. Chcemy oczywiście kontynuować pewne działania związane ze świadczeniami kompleksowymi. Breast Cancer Unity to były pierwsze, ale mamy praktycznie gotowe do konsultacji publicznych projekty w zakresie jelita grubego, w zakresie raka płuca. Tu dyskusje ekspertów bardzo długo trwają i doprecyzowujemy to, ale też myślę, że w pierwszym kwartale już zdecydowanie będziemy finiszować w hematologii. No ciągle chcemy i to jest tak naprawdę jednym z istotniejszych naszych celów, stale rozwijać listy refundacyjne. No dwa tysiące dziewiętnasty rok to pokazał. Praktycznie każda lista refundacyjna zawierała jakieś nowe terapie w zakresie onkologii. No bardzo byśmy chcieli, w ramach oczywiście możliwości finansowych, utrzymać to w roku dwa tysiące dwudziestym.
Te działania w onkologii będą już nakreślone dość precyzyjnie w narodowej strategii, więc tak naprawdę będziemy się trzymać tego, ale oczywiście, bo chcemy zrobić jak najwięcej, no, tam gdzie możemy, będziemy starali się je przyspieszać. Dla mnie osobiście największe wyzwanie i to, co mi się nie udało do tej pory przez półtora roku, jak jestem w ministerstwie, to profilaktyka i zwiększenie zgłaszalności na badania profilaktyczne. To jest taki mój osobisty cel na dwa tysiące dwudziesty, żeby ten katalog działań rzeczywiście jak najszybciej, jak najskuteczniej, mam nadzieję, wdrożyć, no żeby ta zgłaszalność na badania się zwiększyła. No ale rok dwa tysiące dwudziesty to nie tylko onkologia yy, i w tych obszarach, które nadzoruję, przynajmniej trzy takie duże projekty, które chciałbym doprowadzić do końca. Pierwszy, taki chyba od dawien dawna już niedoprowadzony, to ustawa o jakości. Ustawa o jakości, z którą w ministerstwie no, przynajmniej dwa trzy lata się borykaliśmy. No mam nadzieję, że już ten dwa tysiące dwudziesty rok to będzie ten, kiedy Sejm przyjmie ustawę o jakości, kiedy wdrożymy pewne działania, które mają jeden cel: zwiększyć bezpieczeństwo pacjenta, zwiększyć yy, tak naprawdę bezpieczeństwo może nie tylko samego pacjenta, to jest również bezpieczeństwo personelu, pewność jego działania, pewne wystandaryzowane procedury rzeczywiście, które zapewnią to, że wszyscy będą się czuli bardziej komfortowo. Drugi projekt to ustawa o krwiodawstwie i krwiolecznictwie z dużym naciskiem na wdrożenie mechanizmów, które umożliwią nam przystąpienie do kontraktowego, kontraktowego frakcjonowania osocza, do zapewnienia pełnego bezpieczeństwa kraju w leki krwiopochodne. Dzisiaj te leki przede wszystkim kupujemy za granicą. Chcielibyśmy zmienić ten system i już w następnym roku po to zmiana ustawy, żebyśmy wprawdzie kupowali je za granicą, ale żeby to były leki, które przetwarzane są na nasze zlecenie z naszego osocza pobieranego od polskich dawców. To istotne tak naprawdę zwiększenie bezpieczeństwa państwa w tym zakresie, bo to są leki często ratujące życie, leki po przeszczepach, leki stosowane przy chorobach onkologicznych, a rynek światowy pokazuje, że są problemy z dostępnością tych leków, bo zapotrzebowanie jest ciągle rosnące. No i trzeci obszar to transplantologia. To obszar, w którym niestety no, borykamy się od wielu lat z tym, że albo liczba dawców czy przeszczepów jest na tym samym poziomie, albo nawet wręcz w pewnym trendzie spadkowym. Tutaj może mniej działania legislacyjne, ale przede wszystkim wypracowanie takiej strategii dla transplantologii i uruchomienie też takiego programu pewnie wieloletniego poprawy w tym obszarze, aczkolwiek wydaje się, że jest tutaj sporo obszarów, w których można już pierwsze, mam nadzieję, sukcesy zaobserwować w roku dwa tysiące dwudziestym.